Krew podczas szczotkowania? Myślisz, że to nic strasznego, a to może być początek choroby, która doprowadzi do utraty wszystkich Twoich zębów. Zapalenie przyzębia, tak zwana paradontoza, to infekcja bakteryjna niszcząca tkanki otaczające ząb, dziąsła, więzadła i kość. Wczesne stadium to zapalenie dziąseł, zaczerwienienie, obrzęk, krwawienie. Jeszcze odwracalne, ale jeśli zignorujesz obawy, następuje faza zaawansowana. Cofanie się linii dziąseł, powstawanie kieszonek przyzębnych, utrata kości i co za tym idzie, rozchwianie zębów. Jest to proces nieodwracalny. Twój główny wróg? Bakterie w płytce nazębnej, które mnożą się w kieszonce dziąsłowej. W zależności od zaawansowania choroby leczenie przebiega w trzech fazach. Higienizacyjna, czyli profesjonalne czyszczenie, korekcyjna, usuwanie złogów poddziąsłowych oraz czasami zabiegi chirurgiczne oraz podtrzymująca, czyli systematyczne kontrole połączone z higienizacją. Dodatkowe czynniki ryzyka: palenie, stres, cukrzyca i zła higiena. Pierwsze objawy to sygnał alarmowy. Nie czekaj. Im wcześniej zareagujesz, tym większe szanse na uratowanie zębów. Profilaktyka to idealna higiena i kontrole co 6 miesięcy. Zastanawiasz się, czy Twoja technika mycia zębów naprawdę działa? Wpisz w komentarzu mycie. Wyślę Ci PDF-a, który tłumaczy to krok po kroku.